Witam wszystkich serdecznie. W tym filmiku sprawdzimy, jak działa elektromagnetyzm w uprawach roślin. Do doświadczenia potrzebujemy kompas, wodę, nasiona siemienia lnianego. Będzie to po 6 sztuk nasion siemienia lnianego do każdego plastikowego kubeczka. 3 ręczniki papierowe, plastikowe kubeczki, 3 sztuki, 2 magnesy ferrytowe. Jeden będzie skierowany do góry kierunkiem północnym, a drugi w kierunku południowym. Oraz 2 kawałki folii spożywczej do owinięcia magnesów w celu zabezpieczenia ich przed wilgocią. Eksperyment będzie polegał na umieszczeniu w każdym z kubeczków 6 nasion siemienia lnianego. Do kubeczka pierwszego włożę magnes o biegunie północnym, do kubeczka drugiego włożę magnes o biegunie południowym, trzeci kubeczek będzie kubeczkiem kontrolnym. Eksperyment będzie miał na celu sprawdzić, która metoda kiełkowania nasion jest najskuteczniejsza. Życzę miłego oglądania.
Podsumowanie. W pojemniku z magnesem o biegunie północnym wykiełkowały 4 nasiona, 3 mają liście, z tego jedno nasionko wydało podwójny kiełek z liściami. W pojemniku z magnesem o biegunie południowym 3 nasiona wykiełkowały, w tym 2 mają liście. W pojemniku kontrolnym 2 nasiona próbowały kiełkować. Biorąc pod uwagę powyższy eksperyment, najlepiej wypadły nasiona z magnesem o biegunie północnym, gorzej wypadły nasiona z magnesem o biegunie południowym. Nasiona kontrolne zatrzymały się w fazie wzrostu. Nie wiem, co było przyczyną, może zła genetyka nasion. Wniosek jest taki, że eksperyment trzeba powtórzyć. Obecnie wszystkie nasiona umieściłam w ziemi. Zobaczę, jaki będzie tego efekt. Ciąg dalszy doświadczenia nastąpi.